Dzisiaj Was zapraszam na opowieść o najdroższym daniu, które kiedykolwiek w życiu jadłam w restauracji. Knajpa może niepozorna, natomiast lodówka już robiła wrażenie. Mam tutaj różnego rodzaju steki, które są odpowiednią ilość dni sezonowane i muszę przyznać, że no, było takie dosyć imponujące. Nasz wybór padł na steka typu T-bone o wadze aż 1 kg. Został on tak przygotowany, abyśmy obydwoje mogli się nim cieszyć. Na naszej desce został podany wraz z dodatkami, czyli przede wszystkim pieczonymi ziemniaczkami, chlebem pieczonym wraz z bazyliowym pesto oraz fetą. Dodatkowo mamy masło, mamy sos i pomidorki koktajlowe posypane parmezanem. Sam stek był przyrządzony w punkt, a więc tak jak prosiliśmy, w stopniu wysmażenia medium. No i teraz pytanie. Drogo czy tanio? Przypomnę, że stek ważył kilogram i w tej cenie, którą Wam podaję, już są te wszystkie dodatki. Dajcie koniecznie znać.